Jesteśmy w Nowym Młynie, niedaleko Gietrzwałdu, na Świętej Warmii, miejscowość, która powstała w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku, przynajmniej pierwsze wzmianki o tej miejscowości pochodzą z tego okresu. Po niej dzisiaj nie został żaden ślad oprócz tej wspaniałej neogotyckiej kaplicy z połowy dziewiętnastego wieku. Takich urokliwych miejsc na Warmii jest o wiele, wiele więcej. Ta kaplica położona jest niedaleko rzeki Giłwa, która w sposób urokliwy przepływa tutaj obok, a w tym dokładnie miejscu znajdował się kiedyś młyn, duży młyn z dwoma kołami, jak napisano w archiwach. Te koła można zobaczyć w, w Olsztynku, gdzie, gdzie są eksponowane na wystawie, ale z tym miejscem wiąże się jeszcze jedna bardzo ważna historia. Tutaj mieszkała wizjonerka Justyna Szafryńska, której Matka Boża się objawiała. Obok tej kaplicy znajdują się czworaki, w których mieszkali robotnicy pracujący w młynie, nieistniejącym młynie. I tu pracowali rodzice Justyny Szafryńskiej, wizjonerki, której między innymi objawiała się Matka Boża w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. To stąd biegła do Gietrzwałdu na nabożeństwa i wracała tutaj ze swoją mamą, co jest opisane w archiwach. I jest rzeczą pewną, że w tej kaplicy modliła się i przebywała. Do niedawna, dokładnie w tym miejscu, na schodach tej kaplicy, odbywała się msza święta odprawiana co roku przez całe lato. Przybywali tutaj nie tylko mieszkańcy okolicznych miejscowości, Woryt, Gietrzwałdu, Pelnika, ale także turyści z całej Polski, z tym z Warszawy. I to, co istotne w tym wszystkim, to to, że kilka lat temu jednostka strzelecka dziesięć dwadzieścia osiem Gietrzwałd w tym dokładnie miejscu złożyła swoją pierwszą w historii przysięgę, wzorując się na żołnierzach niezłomnych, którzy również obok tej kaplicy przechodzili. Byłaby, była to piąta Brygada Wileńska Armii Krajowej pod dowództwem majora Szendzielarza Łupaszki. To miejsce jest wyjątkowe, jest perłą w koronie architektury e, warmińskiej. Miejscem, do którego warto przybywać, warto przychodzić z dziećmi po to, aby uczyły się tutaj historii, aby ta historia była opowiadana wciąż z pokolenia na pokolenie i pokazywała piękno warmińskiej ziemi i tę historię spowitą trochę mgłą niepamięci. Stąd emanuje nie tylko wiara, nie tylko wartości duchowe, chrześcijańskie, ale z tego miejsca również emanuje wielki patriotyzm, którego możemy się uczyć na co dzień na tej ziemi od stuleci.
Okej.